Hej kochani, witajcie. Dzisiaj mamy halloweenowy odcinek. Wow, trochę taki straszny. W Norwegii Halloween się obchodzi od najmniejszych, najmłodszych lat. Dzieciaki już w tych szkołach, przedszkolach te dynie żłobią, te pestki wyciągają, robią z dyni lampiony, chodzą po domach, zbierają słodycze, robią psikusy. Także ta tradycja amerykańska tu w Norwegii jest dość popularna. A ja z tej okazji mam dla Was dzisiaj takie dwie zdrapeczki, które już na moim kanale były wielokrotnie. No i tak, no i zdrapiemy sobie, tak spędzimy, tak się trochę zrelaksujemy w niedzielę. <laughs> Także króciutkie intro i zaczynamy drapać. Okej, możemy przejść do drapanka tych pięknych zdrapek. Chodzi tutaj o to, żeby znaleźć oczywiście pod tymi pieniążkami, pod tą warstwą ścierną mojej wygranej liczby, która znajduje się tu pod tą gwiazdką. Są 4 sztuki, no i którąś z tych musimy tutaj znaleźć. Ponadto możemy też tutaj znaleźć mnożnik razy 2, razy 5, razy 10 i razy 20 wygranej, znaczy premii, tak? Czyli jeżeli będzie premia i razy przykładowo mnożnik razy 2, no to mnożymy tą premię razy 2. Tabela wygranych wygląda tak. No, zdrapeczka kosztowała 50 koron jedna. Okej, no to przejdźmy do drapanka, przybliżymy troszkę, żebyście lepiej to widzieli. Zaczniemy od tej tutaj zdrapeczki. Chyba będzie widać dobrze. Trochę się odbija to światło, muszę to jakoś tą lampę inaczej zamontować. Wygrywająca liczba pierwsza to 18, druga 22, ale chyba widać dobrze. 38, 42. W ogóle wczoraj zrobiliśmy też takie lampiony z dyni. Mam już trochę lat, ale robiłem to dopiero pierwszy raz w życiu i powiem wam, że frajda była fajna nawet przy tym. Na końcu tego odcinka pokażę wam zdjęcia tych właśnie lampionów. Lampiony? Czy mogę tak powiedzieć? Nie no, lampiony chyba nie. No, takie wiecie, o co chodzi. Dynia, w środku światełko. I to naprawdę strasznie wygląda. Dobra, mamy 18, 22, 38, 42. Pierwsza 8, nietrafiona, 14, nietrafiona, 24 też nietrafiona i 44 też nietrafiona. Lecimy pięterko niżej. Tutaj będzie tak, 35. Niestety nietrafiona. Kolejna 6 też nietrafiona. 13 też nietrafiona.
36 też nie trafiona. Ale się te światło tu odbija. Niestety muszę tutaj inaczej tą lampę zamontować, żebyście to trochę lepiej widzieli. 46 nie moja. 37 obok było 38 i dwa ostatnie. 40 też nie moja. I ostatnia 39 obok, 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 obok. Niestety puściutko. Sprawdźmy drugą sztukę. Tutaj mamy tak 42, 43, 25 i 27. <laughs> Przepraszam, to jest siódemka. Dobra. No to lecimy. Jest ósemka obok. Mamy siódemkę, niestety nie moja. 23 nie moja. 27 <clears throat> też nie moja. 45 też nie moja. Słuchajcie, co jest grane? Dlaczego tu nie ma nic takiego? 37 też puściutko. 35 też nie moja. 12 też nie moja. I dziewiąteczka też nie moja. I ostatnie 4. <clears throat> Trójeczka. 30. Dwa ostatnie. 40. I uwaga, uwaga, czy coś tu będzie, czy pusto? <clears throat> Uwaga, 24 obok. Nie, czyli dzisiaj króciutki halloweenowy draping, ale niestety puściutki. No trudno się mówi. Mam nadzieję, że na kolejnym drapingu trochę lepiej na tym wyjdziemy. Ja już dzisiaj Wam dziękuję. Zapraszam Was oczywiście do subskrypcji kanału, jeśli tego jeszcze nie robicie. Łapki w górę, komentarze, jeśli możecie oczywiście. Będzie mi naprawdę miło. No i zobaczcie na końcu filmu te właśnie zdjęcia z moich lampionów. Brakuje mi tego słowa, jak to się na to mówi? Nie lampion, tylko taka dynia z taką żarówką, świeczką w środku. Jak się na to mówi? Proszę napiszcie mi w komentarzach, bo wyleciało mi to z głowy. Lampion to chyba nie jest. O Jezu, zapominam języka polskiego. No nie, niedobrze, niedobrze. Ja Wam dzisiaj już dziękuję i oczywiście zapraszam do kolejnych odcinków. Trzymajcie się, hej, pozdrawiam!